Hejka kochani!
Dobry, dobry, dzień dobry.
Witamy Was serdecznie i dzisiaj szykujemy się do Warszawy.
No. No, Warszawa.
Tak, naszym takim głównym powodem jechania do Warszawy jest
Indian food.
jedzonko.
Because they're like, you're not giving us any Indian food <laughs> because we're like very healthy here, in the morning porridge, some fruits. But they're like, we miss Indian food as well. So we thought of showing them how Poland has, what type of Indian food is available in Poland.
Proszę sobie nie myśleć, że my teściów w ogóle nie karmimy, ale chcemy, żeby mieli taką zdrowszą dietę ze względu na teścia, bo ma cukrzycę i on, wiecie, on jest takim łasuchem, on sobie lubi podjeść. Dzisiaj stwierdziliśmy, że pojedziemy właśnie do Warszawy, zrobimy jakąś ucztę, zjemy coś takiego fajnego indyjskiego. Jeszcze nie zaplanowaliśmy do końca, co planujemy jeść, ale Meru ma ochotę na czole baturę, czyli ciecierzyca z chlebkiem. To jest w ogóle jego ulubione danie, jak jeździmy do Indii. To pierwsze co po przylocie, on biegnie i właśnie je to danie. Za oknem zima. Dosyć mroźnie to wygląda, więc mam nadzieję, że teściowie za bardzo nie zmarzną. Jak już o tym wiecie, teściowie pochodzą z Kaszmiru, z indyjskich gór, ale jakoś jednak jest im zimno w Polsce. Ja chciałam też im pokazać Warszawę, zabrać ich gdzieś w jakieś fajne miejsca, może gdzieś pospacerować, ale nie jestem pewna, czy podołają pogodzie. I też teścio nie jest w stanie zbyt dużo chodzić, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najbardziej się cieszą na jedzonko, więc jedziemy się dobrze, dobrze najeść. Ej, vloger! Vloger!
Co tam, żona?
A co tam? Gotowy?
Nic, są gotowy. Idzie.
Jesteśmy już gotowi i powoli wychodzimy. Bejbusiu.
Mami, apni taraf, apni taraf.
<laughs> Odwrotnie, nie mogą wyjść. <laughs> Dobra. Dali radę. Dobra, wychodzimy i jedziemy do Warszawy na takie późne śniadanko, lunchik, bo jest dosyć wcześnie tak naprawdę. Mam nadzieję, że jeszcze słońce się pokaże, bo jest dzisiaj tak biało. Gotowy?
Gotowy. Are you guys excited to go to Warsaw? <laughs> Mother's sleepy. <laughs>
This is my sleeping time.
This is mother's sleeping time. <laughs>
Jeśli pytacie, czemu nigdzie nie zabieramy teściów, to jest właśnie...
Yeah, after breakfast, mother needs a power nap. Father already is having power nap. <laughs>
Mimo że pogoda nam się zmieniła i delikatnie pruszy śnieg, to wyciągnęliśmy rodziców na spacer. Teściowie jacy eleganccy, zobaczcie, wystrojeni. Ponoć nie jest im zimno, ale zobaczymy na jak długo. Teścio teraz robi za świętego Mikołaja. Zimno, bejbuś?
Bardzo zimno.
No.
<laughs>
Ale zobaczcie, jak jest bejbuś ubrany.
Only t-shirts.
Krótki rękawek pod spodem.
Oh, it's not that bad. If you got like gloves and kapcha, no, kapcha is Zapraszam.
<laughs> Nie <laughs> czapka. Przepraszam.
Przepraszam.
Czapka.
Czapka, czapka.
Feeling cold?
Oh, yes, it is a little bit.
It is cold. Your nose is getting red.
Oh, <laughs> it is a little bit.
<laughs>
<laughs> Because it's striking me, na?
Yeah, the wind is very cold.
The wind is very.
A faceci tutaj z boku, więc się rozdzieliliśmy na dwie pary. Faceci i ja z teściową.
I will cover my nose.
<laughs> O, zimno, zimno. Teraz sesja zdjęciowa na tle Warszawy.
हाँ, थोड़ा close, bas. Smile. Camera की तरफ, शाबाश. Beautiful. One more. Smile. Smile.
Oh, when I think,
Asal picture.
Teściowa mówi, nie jest wcale tak zimno, a nosek ma już czerwony. Jest chłodno, ten wiatr jest taki bardzo, bardzo mroźny, ale wiecie, taki chwilowy, krótki spacerek dobrze nam zrobi przed jedzonkiem. Teściowie ustawiają się na kolejne zdjęcie.
Button press करने से ये Chopin का बज रहा था यहाँ piano. ये bench है।
it's on.
<laughs>
<laughs> It's on.
This one on the top. That's apple cake. Oh, and here pierogi, like momos.
Momos.
Mi już ręce zamarzły. <laughs> Widać, jakie mam czerwone palce, aż nich nie mogę zginać. Bebusiak. Nie, nie jest tak źle. Moje są jakieś takie.
Miss
Bardzo zimno.
Feeling cold, no?
No.
We're going to the car now. And then straight to the restaurant. You feeling hungry?
No, I'm not feeling hungry, but <laughs>
We can have a little bit of snacks.
no.
Teście się właśnie zapytał, bo mijaliśmy McDonalda tutaj i teście się pytał, czy w McDonaldzie są indyjskie potrawy. Właśnie to chole bhature. <laughs> I sobie tak śmieszkujemy teraz z niego. Idziemy do restauracji, która nazywa się Delhi 6. Ponoć tam właśnie mają to chole bhature i tam ponoć jest takie w miarę autentyczne, więc jedziemy sprawdzić. To jest głodny.
Jestem głodny.
Głodni?
Aha, jestem głodny.
<laughs> Głodny, papa?
Yes.
<laughs> Everyone głodny.
<laughs> Jedziemy do restauracji.
No. Delhi 6, no?
Delhi 6.
Delhi 6.
Delhi 6? No, no.
Delhi 6.
Where it is?
Maybe 5 minut. No.
Chyba nie jest daleko stąd, zaraz zobaczymy.
Nie, nie.
I co jemy? Chole bhature?
No, no.
<laughs> Jesteśmy już na miejscu.
Sorry.
Delhi 6 już tutaj widać, chyba z boku jest ta knajpka.
Jesteśmy. Głodomorki już wchodzą.
बहुत जगह लग रहा है।
Meru już zamawia, a ja Wam zaraz pokażę, co zamawiamy. Pokażę Wam w ogóle całe menu. Już Wam pokazuję, co zamówiliśmy.
Washroom
Numer 5, Sev Puri. To są te takie kuleczki. Numer 5 tutaj widzicie. Fajnie to wygląda z takimi sosami w środku. Chcieliśmy w ogóle zamówić oto aluka paratha, czyli te chlebki z ziemniakami w środku, ale niestety już jest za późno i się na nie nie załapiemy.
चार नहीं है mummy. जल्दी से जल्दी करो।
Co jeszcze zamówiliśmy?
बोला बोला आप आए हो तो वो जल्दी करेगा।
Chola Bhature, tak, numer 30, 38, Chola Bhature. I czekajcie, coś jeszcze chyba było. Czy już nie? Nie wiem. Na pewno mango lassi też chciał.
अच्छा है यार, cute little shop है mummy, छोटी सी दुकान है, अच्छा है, very nice.
I jeszcze herbatka, taka z mlekiem.
Indian आपने जैसे Noida में होती है ना Cafe छोटी छोटी।
Wydaje mi się, że jeszcze zamówiliśmy to, numer 14, pakora, czyli taki chleb smażony w cieście. Tak jak nasze chlebki troszkę, tylko że to jest takie bardziej ciasto naleśnikowe, właśnie z jogurtami. This one we order as well? Tak? Lassi mango już jest.
कैसी है ये बताइए।
Teść próbuje.
ओहो, तो चाट के स्टाइल की तरह खा रही है Mummy.
Teściowa próbuje. To jest ta przystawka.
वैसे ही तो खाना है और क्या।
बताओ जायका बताओ।
Tutaj mamy ten chlebek smażony w cieście, właśnie podany z tymi sosami, takimi słodko-miętowymi, delikatnie ostrymi. Jak smakuje?
बहुत होगा।
Teraz chole bhature. Zobaczcie, jaki ten chlebek jest piękny.
कैसा लग रहा है बताओ।
O, druga już idzie. O, to jest dla mnie i dla bejbusia.
लो जी हमारा भी आ गया।
Więcej herbatki idzie.
Sylwia próbuj chola bhatura.
Próbujemy, próbujemy. Te chlebki są mega, bardzo tłuste, co widać po palcach. Ale nieważne, ważne, że dobre. Chlebki są pyszne. Smakują dokładnie tak samo jak w Indiach. Ciecierzyca też bardzo dobra, ale smakuje inaczej.
No, no.
Ale chlebki mega.
No, it's very nice, no?
Powiedziałam teściowej, ile kosztuje jedzenie i mówi, tyle kosztuje, wszystko zjem. Wcześniej mówiłam, że teściowa wszystko kończy ze względu właśnie na cenę, bo tutaj to danie z ciecierzycą kosztowało 40 zł. I jak ona się dowiedziała, ile to kosztuje, to takie dobre, dobre 8 razy więcej niż w Indiach. Więc mówi, za taką cenę muszę zjeść wszystko, już nie mogę, ale mówi, zjem wszystko. Wróciliśmy właśnie do domu i mimo to, że jedliśmy pyszny obiad na mieście, zaraz pokażę Wam, co zażyczył sobie mój teść na kolację. No, robię właśnie rosół. Taki na szybko. Ja czasami do rosołu też dodaję paprykę, bo dodaję takiej słodkości. Ja ogólnie lubię, jak rosół jest taki słodkawy. To jest w ogóle taki ekspresowy rosół, więc błagam, nie mówcie, że coś tam robię źle, że nie tak i tak dalej, bo to jest ekspresowy rosół i planuję do tego rosołu zrobić kluski lane.
Yeah, but you came here.
Did you enjoy Warsaw?
Oh, I enjoyed a lot.
Yes, what you enjoy the most?
Beautiful.
Food?
Food, no, beautiful city, beautiful Around the surrounding of all the things.
<laughs>
It was really beautiful today.
Jestem bardzo ciekawa, czy takie kluski lane im zasmakują. Czekam tylko, aż się woda zagotuje i robimy. Jeśli chodzi o paprykę w rosole, to ja wiem, że papryka nie jest takim tradycyjnym dodatkiem właśnie do rosołu, ale kiedyś u kogoś widziałam, że właśnie ktoś dodaje paprykę, bo lubi taki słodszy rosół. I jak to zobaczyłam, mówię, spróbuję. Jak spróbowałam, to powiem Wam, że często dokładam tą paprykę, a dzisiaj dołożyłam jeszcze troszeczkę chili, bo coś czuję, że zaczyna łaskotać mnie gardło, więc może przez te mrozy jakieś choróbsko próbuje mnie dorwać, więc będzie taki rozgrzewający rosół. Już prawie gotowe. Tak się prezentuje. Od tej papryki i marchewki <laughs> zrobił się dosyć pomarańczowy, ale słuchajcie, jest pycha.
Yeah,
Chyba smakuje.
<laughs>
Jak widzicie, rodzicom smakowała zupka i to bardzo. <laughs> To jest chyba taki znak, jak komuś smakuje, to właśnie tą zupę się dopija prosto właśnie z talerza. Ja też mam takie wspomnienia, jak byłam dzieckiem, też właśnie tak się zupę jadło. Wtedy chyba jakoś lepiej nawet smakuje. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że podobał się Wam dzisiejszy filmik. Ja właśnie pracuję teraz i montuję jeden filmik dla Was, który na pewno <laughs> już widzieliście. I tyle. Ściskam Was bardzo mocno. Buziaki. Pa, pa.